Cześć, witam Cię na kolejnym moim filmie. E, mam nadzieję, że obejrzałeś trzy poprzednie filmy o łezkach. E, jeżeli nie, jeżeli oglądasz to na Facebooku, wejdź na mój kanał Marta Żochowska Facepainting, wejdź w playlistę techniki face paintingowe. Jeżeli robisz to na YouTubie, wejdź po prostu w playlist techniki, techniki face paintingowe i obejrzyj poprzednie filmy. Dzisiaj chciałabym Ci pokazać, jak namalować tygrysie paski. Można je trochę zaadaptować pod łezki, może niekoniecznie, ale dzisiaj to zrobimy. To zapraszam Cię do obejrzenia, jak to namalować.
Do naszego tygrysiego paska, jak w poprzednich filmach, potrzebujemy atomizera z wodą, pędzla okrągłego, w moim przypadku to jest numer cztery z The Face Painting Shop. Możesz wybrać szósteczkę, też będzie dobrze. No i farba woskowa <laughs> lub glicerynowa, moja to przy okazji latająca. E, aktywujemy naszą e, farbę do konsystencji kremowej. Aktywujemy, aktywujemy, rozrabiamy, e, wklepujemy w nią wodę. Ważna sprawa, o której zawsze mówię, na pędzlu nie może być gluta, pędzel musi mieć ładną e, końcóweczkę, ładny kształt. I teraz zaczynamy. Od pionowo stawiamy palec, zawsze opieramy e, pionowo pędzel, zawsze tu opieramy palec i idziemy cieniutko. Stawiamy cienką linię, przyciskamy włosie, machamy nim na boki i podnosimy powoli do góry, wyciągamy na ostro. I jeszcze raz ładujemy pędzel. I jeszcze raz malujemy. Teraz jeżeli stawiamy dwa jakby takie maźnięcia tygrysie obok siebie, dobrze jest tam, gdzie było grubo, zrobić cieniej, tam, gdzie było cienko, zrobić grubiej. Będzie to po prostu ze sobą lepiej wyglądało. No i idziemy cieniutko, samym koniuszkiem pędzla przyciskamy i do góry. Zobacz, że to wcale nie jest nic takiego regularnego, po prostu macham na boki pędzlem. O, hop, na boki. I tu hop, na boki. I jeszcze raz hop, na boki i do góry. I to cały sekret tygrysich pasków.
Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia, cześć!